Witajcie w rozważaniu na dzień dobry. Dzisiaj zrobimy taki filmik, czy ja zrobię w zasadzie, właśnie o naszym kampusie. Tu widzicie nasz herb. Ubłogosławieni, aby błogosławić innych. International Theological College Tanzania. Pokażę go, tak on wygląda. Tu mieliśmy ostatnio zdjęcie. No i idziemy sobie popatrzeć na kampus. Tutaj popatrzcie, tam w tle jest diecezja African Inland Church w Gejcie. Tutaj rezyduje sobie biskup tej diecezji. Dodam, że w tej diecezji mają około 600 zborów. Nie pytałem ilu członków, ale w każdym zborze przynajmniej 200-300 członków, także możecie sobie to przeliczyć. Tych diecezji ten kościół ma tutaj chyba z 8. No i tutaj jest właśnie część, w której się uczymy. Tu jest jedna sala, której w zasadzie nie wykorzystujemy, poza jakimiś spotkaniami dodatkowymi. Dalej mamy następne drzwi. To jest gabinet rektora Geita Christian College. Tutaj widzicie napis Geita Christian College. Tak się nazywa lokalna szkoła, która tutaj się spotyka normalnie przez cały rok. Natomiast my właśnie również mamy tu swoją siedzibę i spotykamy się dwa razy do roku, po 2 tygodnie i do tego dwa zjazdy online. I tu jest nasza klasa. Richard Blake. Hello, you can say hi. Za chwilę będzie uczyć listu do Rzymian. Ja uczę teologii systematycznej. Większość studentów jest na przerwie i zaraz pokażę studentów. Tu sobie studenci odpoczywają na przerwie. Idziemy dalej. Dalej za chwilę zobaczycie miejsce, na które część z Was się kiedyś złożyła, żeby były porządne meble. I to jest biuro naszego seminarium. Tutaj siedzi sobie Baruani i Dominik. You can say hi.
Yes, who is that?
This is those guys who watch my YouTube channel.
Oh, I'm Dominic Mutua, a good friend of Professor Mateus.
Yes. Very nice to meet you, Dominic.
Thank you very much. God bless you all for praying for us and all your encouragement.
You remember I've done two movies from your place last time.
Yes, I do remember.
And this is Baruani who once performed a song at the beginning, and also we've been with him on Marketplace at least twice.
Yes.
Okay, yeah.
Także Dominik jest dziekanem, a Baruani zajmuje się wszystkimi kwestiami biurowymi, głównie finansami, także poważna sprawa. Tutaj pokażę naszą pieczęć. O, tak wygląda nasza pieczęć. Widzicie, jaka fachowa jest. Zrobiłem ją w Polsce zresztą, żeby była taka fachowa. Tu jest takie małe miejsce, gdzie można sobie usiąść. To jest moje biuro.
Biurko, widzicie, trochę wody. Każdy student dostaje wodę jedną na dzień, żeby się nie odwodnił. To jest taka normalna afrykańska praktyka. A tu sobie czasami siedzimy i coś przegadywujemy. Takie powiedzmy biuro. Też musiałem kiedyś to kupić zresztą te dwa sprzęty. No i cieszę się, że są. Jest gdzie usiąść przynajmniej. Idziemy sobie dalej. Pokażę Wam teraz miejsce, gdzie jemy. Tu są studenci. Odpoczywają sobie ciągle. Tu jest lokalny piesek. Tam dalej są kibelki, to pokażę Wam tylko. O, może jeszcze za chwilę się przejdziemy do kuchni, zobaczycie, gdzie jest kuchnia. Tutaj sobie jemy. Tutaj mamy miejsce, gdzie myje się rączki, dlatego że generalnie tradycyjnie Afrykańczycy jedzą sobie rękami, więc trzeba wymyć ręce przed i po jedzeniu. Tu widzicie, jest już wymyte, są wymyte naczynia. I tutaj generalnie sobie przychodzimy i tutaj stoją panie zazwyczaj, które hello, I do a short movie, które nam pomagają w jedzeniu. Tutaj sobie stoją różne jedzenie, bierzemy sobie talerzyk, bierzemy jedzenie, różne rzeczy, potem bierzemy picie. Tu stoi czasami picie, także możemy się również napić. I tu sobie siedzą wszyscy, którzy jedzą. Jemy śniadanie tutaj, jemy lunch i jemy kolację. Dla wszystkich studentów jest. You can say hi if you like. To są nasze dwie studentki, mama Askofu, czyli żona arcybiskupa i jej koleżanka Marta. Okej. Yeah. Idziemy dalej. O, a tu jest biblioteka. Biblioteka generalnie jest mało używana, ale mogę wam pokazać. Generalnie książki są głównie po angielsku, a oni głównie czytają po suahili. To jest problem. Także fajny jest budynek, wszystko super, tylko mało użyteczne. No, ale tak ona sobie wygląda. Można tu sobie ewentualnie przyjść i posiedzieć i spokojnie poczytać. Chyba jest zamknięte, ale później będzie otwarte. Tu widzicie taki kontener z tira, gdzie są różne rzeczy, między innymi na przykład zboże chowane, czy tam ryż, różne takie rzeczy, żeby się nie popsuły. No, a tutaj też sobie czasami wychodzimy, jak są jakieś praca w grupach czy coś, to tutaj sobie można wyjść, posiedzieć. Drzewka są bardzo ważne, bo drzewka dają cień. Bez cienia jest w Afryce bardzo, bardzo niedobrze. Także bardzo ważny aspekt podwórka seminaryjnego. Tutaj mamy znowu studentów. Tam jest akademik męski.
Tu jest akademik żeński razem z kuchnią. Kuchnię już Wam pokazywałem, więc chyba nie będę pokazywał na nowo, tylko Wam pokażę, że tędy się idzie do kuchni. O, a tutaj też o tym ostatnio mówiłem, jest złożone drewno do gotowania, bo tak się gotuje na drewnie. A tam przed nami idzie sobie jeden ze studentów, Samuel, który jest zresztą szefem czy zastępcą biskupa, a za nami są kibelki. Okej, a to są nasi studenci i zwołają mnie, także zakończę. Panie Boże, błogosław nasze seminarium, błogosław to wszystko, co tu się dzieje, niech Tobie będzie z tego chwała. Z Bogiem i do zobaczenia.